Witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest ze mną Marcinator.
Siema, pozdrawiam.
Kolejne nowości przywiózł Marcinator. Oczywiście ta nowość też chyba jest na Fiverr Shop. Albo możecie po prostu sobie wejść i zobaczyć. Oczywiście z naszym kodem pyrogang macie zniżkę, jest to X B trzydzieści czterdzieści jeden. Tu macie ogólnie opis, yy, jak to się mówi? Jezu. Opis efektów. Ląd podstawowy, rezerwowy, owa wyrzutnia ma kod Q R do zeskanowania. Jest to kaliber trzydzieści. Oczywiście strzały są proste. I tu wam pokażę. trzydzieści sześć strzałów, trzydzieści pięć metrów. Yy, no, dolot oczywiście. Plus minus piętnaście sekund.
Niech ktoś policzy, ile razy mówisz w odcinku, oczywiście.
Oczywiście. No właśnie, to powiedzcie to właśnie. No a klasa pewnie F trzy. X B, tak jak mówiłem, trzydzieści sześć strzałów.
Kaliber trzydzieści.
No i macie nek osiemset dziesięć gram. Prawie kilo. No to zapowiada się pewnie rozpierdziel. Także widzimy się za chwilę na polu bitwy, a wy ocencie widzowie to w komentarzu. Ło, salut!